Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wojtek i słuchajcie, dzisiejszy odcinek, jak sami widzicie, tytuł nosi Poznajcie Czesia. Tak, tu jest mój mikrofon, który mi nagrywa, ponieważ aparat się nie nadaje, ale mniejsza z tym. Słuchajcie, <laughs> powiem tak, zarzucacie mnie masą pytań po filmiku z Magdą tak naprawdę, w którym tam powiedziałem, że jestem Czesiem. Znaczy nie powiedziałem, że jestem Czesiem, tylko że mówię po czesiowemu. Słuchajcie, i postanowiłem, że nagram taki filmik, czyli Poznajcie Czesia, czyli mnie tak naprawdę, bo to ja, słuchajcie, to ja naśladuję dźwięk Czesia, a nie jakiś, nie wiem, tutaj telefon czy jakieś inne urządzenie elektroniczne. Także to ja to potrafię, mogę wam nawet teraz zaprezentować.
Ojojoj, dzień dobry, nazywam się Wojtek i prowadzę kanał gamerspacepl.
No, także jak sami widzicie, potrafię. Mogę też, nie wiem, powiedzieć to, co się teraz tutaj dzieje. <clears throat> Powiedzmy, żeby, wiecie, nie było. <clears throat> Co tu się dzieje ogólnie? <laughs> Come on.
Teraz nagrywam swoją narrację programem GoldWave.
I jak widzicie, to się tutaj odznacza, ale nie wiem, czy dokładnie tego widzicie. Także słuchajcie, misiaki, błagam, zaklinam wręcz.
Wszędzi wobec was zaklinam, proszę państwa!
Ja jestem Czesiem, nie podkładam tutaj żadnego ucinanego z filmu, puszczonego w telefonie dźwięku, czy tam specjalnie to robię. Ja to potrafię. Jak to robię, nie mam zielonego pojęcia, także seriously, sorry. No i co, i to by było tyle, także myślę, że poznaliście Czesia, poznaliście też mnie, że potrafię mówić po czesiowemu. Kto wie, a może będzie jakaś seria? Czesio gra w Minecrafta? Albo Czesio gra w jakąś inną grę. Zobaczymy. Aczkolwiek teraz będę planować pewien świąteczny już projekt powoli, także myślę, że Czesio też tam odgra swoją rolę. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i błagam was, nie pytajcie się mnie o to, czy ja jestem Czesiem, czy nie. To jestem ja.
I ojojoj, zapomniałem, co miałem powiedzieć. Dziękuję, wychodzę. Alleluja, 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 alleluja.